Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hearthstone. Jak widzicie, stoimy znowu przed okazją na zdobycie 12 zwycięstw na arenie. Gramy magiem, talią, która jest dość interesująca. Mamy trzy sekrety, duplikacja, lodowa bariera i lustrzany byt i do odpalania ich dwa razy magini, Kirintoru i szalonego naukowca, co fajnie współgra z poszukiwaczem przygód. I całkiem oprócz tego mamy dwie fale płomieni i zamieć troszeczkę spell power z arcymaga, lazurowego smokowca czy ogrzego maga. Więc jest dość interesująco. Jak widzicie, udało mi się dojść do 11 zwycięstw. Mamy też dwie kule ognia i jedną polimorfię, także takie powiedzmy mid-game'owe mechanizmy do radzenia sobie z przeróżnymi stronnikami są. Trzy czary obszarowe, także jak najbardziej talia jest w porządku. Myślę, że możemy zawalczyć o to 12 zwycięstwo, no i zobaczymy, czy nam się uda. Szczególnie, że grałem przeciwko komuś, kto ma nicka face, face, face. Zaczynamy. Oczywiście żadna z tych trzech kart to nie jest coś, co chcemy widzieć na początku. Jakieś dwójki, trójki, coś. No, takiego chujowego początku jeszcze nie miałem, muszę przyznać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, szczególnie, że nie mam żadnych early game'owych czarów w stylu tajemnych pocisków czy Frostbolta. <clears throat> Jedyne, co mam na początek, to Amani Berserker, ten pirat 2-3, w zasadzie piratka chyba, wilk, ten Direwolf Alpha, ale potem już się zaczyna ciekawie, jak widzicie, już mamy czwórki, także będziemy w stanie coś zagrać w następnej turze, co mnie niezmiernie cieszy. Szkoda, że ten Worgen nie przyszedł nam turę wcześniej w sumie. Jako że jest zamrożony, to go nie wyciszyłem, bo to by mu wyciszyło zamrożenie, a tak to wyciszę go w następnej turze. I zabiję przy pomocy Worgena. Przynajmniej taki mam plan. Teraz będzie szósta tura, więc zostanie nam jeszcze na pinga, no ewentualnie możemy zagrać polimorfię i coś tam wykombinować z tym Worgenem. Wszystko zależy od tego, co on zagra.
Your magic shall not save you.
Trochę szkoda marnować te 5 punktów obrażeń, nawet jeżeli on teraz użyłby konsekracji, to i tak przeżywa nam Spellbreaker, także jest okej.
For the king!
Okej.
Mind if I roll need?
Fajnie by było dobrać drugą obszarówkę. Zrobimy sobie na razie tak. Znaczy, gdybym dobrał teraz falę płomieni albo zamieć, to mógłbym spokojnie zagrać falę płomieni. Bo miałbym drugi sposób na zresetowanie stołu, a tak to <clears throat> niestety nie bardzo. A tutaj poleci polimorfia. Albo nie, kula ognia. Nie mam potrzeby zagrywania magini. Ma tyle kart w ręku, że podejrzewam, że już ma tą konsekrację. Więc... Okej.
We must cleanse the Sunwell.
Zostawiam sobie, że tak powiem, <clears throat> opcję. W ten sposób efekt był taki sam, że mój Spellbreaker, że tak powiem, wymienił się za jego Senjina, a tak to mam jeszcze 3-2 na stole, zamiast używać umiejętności bohatera. Jakby dograł coś jeszcze, to było fajnie. Jest fajnie.
Push forward.
No, zagramy ją już, chuj z tymi sekretami. <clears throat> Bardziej mi zależy teraz na podtrzymaniu agresji. Mamy nadal dwie obszarówki, to jeszcze ze Spell Power i mamy polimorfię w ręku, także jest całkiem spoko. To było dość łatwe zwycięstwo. 12, muszę powiedzieć. <laughs> No ale cieszę się, że udało mi się wam pokazać takie przyjemne zakończenie areny. Ach, zapomniałem jedną screena. No trudno. Teraz sobie walnę z nagrodami. Jak widzieliście, poszło całkiem, całkiem łatwo. Dwie paczki. Uuu, panie. Dwie paczki i 425 golda. Jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany. I tak jak widzicie, mamy 14 paczek. Także za chwilę będziemy nagrywali kolejny 10-pak, tym razem z 14 paczkami. 14 paczek jeszcze nie otwieraliśmy, więc myślę, że można spróbować zawsze. Także dziękuję Wam bardzo, że zostaliście ze mną przy tym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. No i mam nadzieję, że będziecie za mnie trzymać kciuki, żeby kolejne dwunastki udało mi się wbijać jak najlepiej seryjnie. <laughs> Także jak zawsze dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę powodzenia w Waszych grach i mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się, hej! <sighs>
Velcro pouch, and this is the sound that gives you away in the tactical situation. And so he taught me a method of opening the Velcro so that if you do it right, no one will hear the Velcro. Okay, and it's real fast. And so the Velcro, I've got it on as best as I can get it on. And this is what he taught me.